O nie, poleciała!
Czesiu, co ty znów wyczyniasz?
Tresuję muchy,
Jesteś odrażający! Dlaczego nie słuchasz koleżanki?
bo jej nie lubię, bo ona nie ma wacka.
Dlaczego? Czego?
No, sisiora. A pani ma?
Won mi z klasy, zbereźniku! I stój pod drzwiami do przerwy!
Witam serdecznie wszystkich miłośników futbolu. Za chwilę rozegramy towarzyski mecz między drużyną gospodarzy
Magiczni wojownicy!
Hip, hip, hurra!
a drużyną gości.
Iskra Opole!
Ja iskrę w dupę pierdolę, iskra Opole!
No i się zesrało.
A ona to nawet na stojaka nie umie się wysikać.
Weź mnie nie dyskryminuj, zgniłku, co? Kobiety w niczym nie są gorsze od mężczyzn.
To podrap się po jajcach i pogadamy. Aleluja, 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 aleluja.